Rozdział pierwszy. Gwiezdne marzenia Rumianka. Noc zapadła nad Pupilkowem, otulając las delikatnym blaskiem księżyca. Królik Rumianek siedział na wzgórzu, zapatrzony w niebo pełne gwiazd. Każda z nich zdawała się mrugać do niego, jakby zapraszała do siebie. Rumianek od zawsze marzył o podróży na księżyc. Fascynowało go to, co kryje się poza zasięgiem jego wzroku, za srebrzystym globem, który obserwował każdej nocy. Wyobrażał sobie, jak to jest stąpać po księżycowym pyle, skakać w niskiej grawitacji i odkrywać tajemnice kosmosu. Pewnego ranka, zdeterminowany, by spełnić swoje marzenie, Rumianek postanowił zbudować rakietę. Wiedział, że będzie to trudne zadanie, ale jego serce było pełne nadziei i odwagi. Przecież każde marzenie, nawet największe, zaczyna się od pierwszego kroku. Pierwszym krokiem Rumianka było zebranie niezbędnych materiałów. Wiedział, że będzie potrzebował czegoś więcej niż gałęzie i szyszki. Chciał, by jego rakieta była solidna i bezpieczna. Rumianek postanowił odwiedzić stary magazyn, gdzie mieszkańcy lasu często zostawiali niepotrzebne rzeczy. Wśród stosów blachy, części maszyn i metalowych rur królik miał nadzieję znaleźć to, czego potrzebował. Rano Rumianek wyruszył na poszukiwania z małym wózkiem, który ciągnął za sobą. Wkrótce dołączyli do niego piesek Karmelek i wiewiórka Łucja. Karmelek z radością merdał ogonem, gotowy na przygodę, a Łucja, pełna energii, skakała z gałęzi na gałąź, wypatrując potencjalnych skarbów. Wspólnie stanowili zgrany zespół gotowy do działania. Dotarli do starego magazynu, który wyglądał jak olbrzymi labirynt pełen zakurzonych zakamarków. Rumianek ostrożnie wszedł do środka, a Karmelek i Łucja podążyli za nim. Ich oczom ukazał się ogromny stos złomu i części maszyn. Było tam wszystko, od starych kawałków blachy po zardzewiałe rury i śruby. To tutaj znajdziemy wszystko, czego potrzebujemy, zawołał Rumianek z ekscytacją, podskakując z radości. Karmelek zaczął węszyć wokół, a Łucja szybko zabrała się do pracy, szukając najmniejszych, ale istotnych elementów.
Praca nad zbieraniem materiałów była dłuższa i bardziej skomplikowana, niż Rumianek się spodziewał. Każda znaleziona blacha musiała być odpowiednio duża, każda śruba musiała pasować do całej konstrukcji. Czasami wymagało to kreatywnego myślenia i niekończących się prób dopasowania elementów. Podczas jednego z tych pracowitych dni natknęli się na niespodziewaną przygodę. Łucja, przeszukując stos złomu, natknęła się na niewielką skrzynkę. Kiedy ją otworzyli, odkryli, że wewnątrz znajduje się mapa. Mapa była stara, ale czytelna, przedstawiała drogę do miejsca oznaczonego jako gwiezdny punkt widokowy. Choć nie mieli czasu na dłuższe wyprawy, Rumianek poczuł, że musi tam pójść, choćby na chwilę. Może to miejsce kryje coś, co pomoże nam zbudować rakietę, zasugerował Rumianek, a jego przyjaciele zgodnie kiwnęli głowami. Dotarcie do gwiezdnego punktu widokowego okazało się prawdziwą przygodą. Musieli przejść przez gęsty las, wspiąć się na niewielkie wzgórze i przekroczyć rzekę, ale widok z miejsca był tego wart. Rozpościerała się przed nimi panorama na całe Pupilkowo, a na niebie widać było gwiazdy nawet za dnia. To właśnie tam Rumianek poczuł, że jego marzenie jest bliżej niż kiedykolwiek. Wspólnie spędzili tam kilka chwil, zanim powrócili do pracy nad rakietą. Po wielu dniach ciężkiej pracy z pomocą swoich przyjaciół, Rumianek zebrał wystarczająco dużo materiałów, aby rozpocząć budowę rakiety. Metalowe płyty zostały starannie dopasowane i przymocowane, a rury uformowały solidny szkielet. Karmelek, ze swoją nieocenioną zdolnością do wyszukiwania rzeczy, znalazł silnik, który choć stary, wydawał się być w dobrym stanie. Łucja była odpowiedzialna za drobne detale, jak instalacja deski rozdzielczej i dopasowanie okien, przez które Rumianek będzie mógł podziwiać przestrzeń kosmiczną. Budowa rakiety była nie tylko trudnym zadaniem, ale również okazją do nauki. Rumianek nauczył się, jak ważna jest cierpliwość i precyzja, a jego przyjaciele przypomnieli mu, że marzenia mogą stać się rzeczywistością, jeśli się w nie wierzy i nad nimi pracuje. Z dnia na dzień rakieta nabierała kształtów. Każdy element musiał być perfekcyjnie dopasowany. Każdy szczegół miał znaczenie. Rumianek z zapałem śledził postępy, ciesząc się każdym zakończonym etapem. Dzień za dniem rakieta stawała się coraz bardziej realna. W końcu, po wielu tygodniach pracy, nadszedł moment, w którym rakieta była gotowa.
Rumianek stanął przed nią, podziwiając swoje dzieło. Była to piękna konstrukcja, smukła, z błyszczącą powłoką, gotowa do podróży w nieznane. Każdy centymetr był wynikiem ciężkiej pracy i poświęcenia. Rumianek spojrzał na Karmelka i Łucję, pełen wdzięczności. Nie udałoby się to bez was, powiedział, a jego oczy błyszczały z wdzięczności. Piesek merdał ogonem, a wiewiórka machnęła swoją rudą kitą z dumą. Wszyscy troje stali przed rakietą, dumni i gotowi na kolejną część przygody. Królik wiedział, że to dopiero początek jego wielkiej podróży. W sercu czuł mieszankę ekscytacji i lekkiego niepokoju. Wiedział, że kosmos to miejsce pełne tajemnic, ale jego marzenie o podróży na Księżyc było silniejsze niż jakiekolwiek obawy. Wkrótce miał wyruszyć na swoją pierwszą wielką misję, której rezultat mógł zmienić jego życie na zawsze. Gdy słońce zaszło, a niebo ponownie rozświetliło się gwiazdami, Rumianek zasnął przy swojej rakiecie, wyobrażając sobie niesamowite przygody, które czekały go w kosmosie. Wiedział, że jutro będzie dniem, w którym jego marzenia staną się rzeczywistością. A z pomocą przyjaciół mógł pokonać wszelkie przeszkody, które staną mu na drodze. W tej ciszy nocy, pod gwiazdami, Rumianek był gotów, by sięgnąć po swoje marzenie, czując, że każdy krok, który podjął, prowadził go bliżej ku gwiazdom. Jego rakieta była gotowa, a on sam pełen nadziei i odwagi, by stawić czoła nieznanemu. Czekała go wyprawa, która na zawsze zmieni jego życie i otworzy drzwi do nowych, niesamowitych przygód. Rozdział drugi. Podróż na Srebrny Glob. Pewnego wieczoru, gdy słońce powoli zachodziło, Rumianek spojrzał na swoją rakietę i poczuł, że jego marzenie jest na wyciągnięcie ręki. Wspiął się na jej szczyt i spojrzał w górę, na gwiazdy, które teraz wydawały się być bardzo blisko. Jestem gotowy na moją podróż, pomyślał z zadowoleniem. Karmelek i Łucja patrzyli na niego z dołu z dumą w oczach. Rakieta stała gotowa do startu. Rumianek był pełen nadziei i ekscytacji. Wiedział, że wkrótce spełni swoje największe marzenie. Podróż na Księżyc miała się wkrótce rozpocząć, a on był gotów na wszystko, co przyniesie przyszłość.
Wiedział, że z pomocą przyjaciół może osiągnąć wszystko. Rakieta była skończona, a Rumianek mógł zacząć planować swoją wielką wyprawę. Księżyc już czekał. Królik Rumianek spoglądał z niecierpliwością na swoją rakietę. Serce biło mu szybciej, a łapki drżały z podniecenia. Jego marzenie o podróży na księżyc stawało się powoli realne. W promieniach porannego słońca rakieta lśniła, choć była zbudowana z niecodziennych materiałów – gałęzi, szyszek i metalowych części znalezionych w szopie. Rumianek wziął głęboki oddech, wchodząc do wnętrza rakiety. Przyjaciele, piesek Karmelek i wiewiórka Łucja stali na zewnątrz, machając mu na pożegnanie. Powodzenia, Rumianek! Zawołała Łucja. Wróć do nas cały i zdrowy, dodał Karmelek, merdając ogonem. Rumianek zamknął właz i usiadł w fotelu. Sprawdził wszystkie wskaźniki na panelu kontrolnym, który składał się z przycisków i wskaźników, które zdołał poskładać z różnych znalezisk. Nagle zadrżał, gdy silniki rakiety zaczęły cicho warczeć. Odliczanie rozpoczęło się w jego głowie. Dziesięć, dziewięć, osiem. Serce Rumianka biło coraz szybciej. Trzy, dwa, jeden. Z hukiem rakieta oderwała się od ziemi. Rumianek poczuł, jak jego ciało wbijane jest w fotel przez siłę ciągu. Widok za małym okienkiem zmieniał się błyskawicznie. Najpierw zniknęła polana, potem las, aż w końcu tylko błękit nieba otaczał jego rakietę. Lot był spokojny, a Rumianek z fascynacją obserwował, jak ziemia oddala się za oknem, stając się niebiesko-białą kulą w mroku kosmosu. Poczuł, jak ciężar ciążenia znika, a jego łapki uniosły się lekko nad fotelem. To była magia stanu nieważkości. Królik unosił się w kabinie, próbując przyzwyczaić się do tego niezwykłego uczucia. Rumianek przyglądał się migoczącym gwiazdom, które teraz wydawały się być na wyciągnięcie łapki. Ziemia za nim była już maleńkim punktem, a przed nim rysował się księżyc, srebrny, tajemniczy glob, który wzywał go do siebie. Rumianek wyobrażał sobie, co czeka go na jego powierzchni. Może spotka tam inne króliki, a może odkryje nieznane tajemnice. Nagle jednak w rakiecie coś zaskrzypiało. Rumianek poczuł, jak rakieta zaczyna drżeć. Światełka na panelu kontrolnym zaczęły migać na czerwono. Króliczek zaniepokojony spojrzał na wskaźniki. Jeden z nich wskazywał problem z tlenem. Zbiornik powietrza wydawał się mieć wyciek.
O nie, muszę coś zrobić, pomyślał Rumianek. Przypomniał sobie o zapasowym zbiorniku, który przygotował na wszelki wypadek. Ruszył w stronę schowka, który trzymał nad fotelem. W stanie nieważkości dotarcie tam było łatwiejsze, choć Rumianek musiał uważać, by nie zderzyć się z żadnym z elementów rakiety. Gdy tylko dotarł do schowka, otworzył go i wyjął zapasowy zbiornik. Szybko, ale ostrożnie zamontował go na miejsce. Tlen znowu zaczął płynąć, a wskaźnik na panelu kontrolnym uspokoił się. Rumianek odetchnął z ulgą, jednak wciąż niepokoiło go dziwne drżenie rakiety. Przemierzając wnętrze, królik odkrył źródło problemu. Jedna z gałęzi, które były częścią konstrukcji rakiety, zaczęła się luzować. Było to niebezpieczne, ponieważ mogło narazić rakietę na dekompresję. Muszę to naprawić, zanim dotrę do Księżyca, zdecydował króliczek. Używając narzędzi, które miał pod ręką, Rumianek zabezpieczył gałąź, mocując ją mocniej. Praca w stanie nieważkości była trudna, ale zdeterminowany królik dał radę. Wkrótce rakieta była stabilna, a Rumianek mógł znowu skupić się na podróży. Czas mijał, a księżycowe oblicze stawało się coraz większe. Rumianek patrzył przez okno, obserwując kratery i góry księżycowe. Czuł, że jest coraz bliżej spełnienia swojego największego marzenia. Zastanawiał się, jakie sekrety kryje księżyc i co czeka go na jego powierzchni. Wkrótce rakieta zaczęła zwalniać, a Rumianek przygotował się do lądowania. Wiedział, że to będzie najtrudniejszy moment jego podróży. Musiał być ostrożny i precyzyjny, aby bezpiecznie osadzić rakietę na powierzchni srebrnego globu. Kiedy rakieta delikatnie osiadła na księżycowym gruncie, Rumianek poczuł ulgę. Udało się. Był na księżycu. Spojrzał przez okno na nieznany srebrzysty krajobraz, czując mieszaninę ekscytacji i niepewności. Czuł, że jest na progu wielkiej przygody, ale nie wiedział, co dokładnie go czeka. Odetchnął głęboko, próbując uspokoić bicie serca. Wiedział, że wkrótce będzie musiał opuścić rakietę i postawić swoje łapki na księżycowym gruncie. Ale na razie postanowił cieszyć się chwilą i podziwiać niezwykły widok, który roztaczał się przed nim. Rumianek patrzył na srebrzyste pustkowie, wiedząc, że przybył tu jako pierwszy z jego lasu. Czuł, że każda chwila na księżycu będzie wyjątkowa.
W głębi duszy wiedział, że choć podróż była trudna, to była tego warta. Z niecierpliwością czekał na odkrycie tajemnic Księżyca, mając nadzieję, że ta przygoda przyniesie mu wiele radości i odkryć. A za małym okienkiem rakiety srebrny krajobraz Księżyca wydawał się nieskończony, pełen ukrytych skarbów i nieznanych sekretów, które tylko czekały na odkrycie przez małego, nieustraszonego królika, który odważył się sięgnąć gwiazd. Rozdział trzeci. Księżycowe tajemnice. Kiedy drzwi rakiety otworzyły się z cichym syknięciem, królik Rumianek poczuł lekkie drżenie. Przed nim rozciągał się srebrzysty, niekończący się krajobraz Księżyca, tak inny od wszystkiego, co znał na ziemi. Powierzchnia srebrnego globu była pokryta drobnym, szarym pyłem, a w oddali widać było krater za kraterem, jakby księżycowa ziemia była pokryta śladami ogromnych stóp. Rumianek zrobił głęboki wdech, choć powietrza było tu niewiele, i zrobił pierwszy, ostrożny krok na księżycowym gruncie. Światło słońca odbijało się od srebrzystej powierzchni, tworząc niesamowite migotanie, które wydawało się tańczyć wokół Rumianka, gdy ten stawiał kolejne kroki. Każdy jego ruch był powolny, a wrażenie lekkości było dziwne, ale przyjemne. Królik czuł, jakby mógł w każdej chwili oderwać się od ziemi i poszybować w powietrze. Gdy patrzył w niebo, zobaczył ziemię, małą i niebieską, wiszącą na czarnym firmamencie, jak klejnot w koronie wszechświata. Podczas swojej księżycowej wędrówki Rumianek napotkał coś niezwykłego. W cieniu jednego z kraterów zauważył coś, co wyglądało na lśniącą strukturę, jakby kawałek szkła lub kryształu, który nie powinien tam być. Podszedł bliżej i z ciekawością przyjrzał się znalezisku. Był to mały, regularny kształt, którego powierzchnia odbijała światło w nieznany sposób, tworząc tęczowe wzory. Rumianek delikatnie podniósł kryształ, zdumiony jego ciężarem i gładkością. W pobliżu znalazł również drobne metaliczne fragmenty, jakby szczątki jakiegoś urządzenia. Serce królika zabiło szybciej. Czyżby był to ślad dawno zapomnianej cywilizacji, która kiedyś odwiedziła Księżyc? Tysiące pytań pojawiło się w jego głowie, ale nie miał na nie odpowiedzi.
Zbierając próbki do badań, Rumianek czuł rosnącą ekscytację. Przeczesał księżycowy pył, starannie umieszczając drobne fragmenty w swoim plecaku. Każdy kawałek był dla niego skarbem, wskazówką prowadzącą do rozwiązania zagadki, którą zamierzał odkryć po powrocie na Ziemię. Gdy nadszedł czas powrotu do rakiety, Rumianek jeszcze raz spojrzał na rozległy krajobraz Księżyca. Choć czuł smutek, opuszczając to niesamowite miejsce, wiedział, że jego przygoda dopiero się zaczyna. Zamknął drzwi rakiety, przygotowując się do powrotu. Ostatni raz spojrzał przez okno na srebrny glob pełen tajemnic i cudów. Po długiej podróży powrotnej i bezpiecznym lądowaniu na Ziemi, Rumianek nie mógł się doczekać, by podzielić się swoimi odkryciami z przyjaciółmi. Zgromadził wokół siebie pieska Karmelka, wiewiórkę Łucję i kotka Maciusia, opowiadając o wszystkim, co widział i znalazł na Księżycu. Słuchali go z zapartym tchem, a ich oczy były pełne podziwu. Kilka dni później, kiedy Rumianek dokładnie zbadał próbki w swoim małym laboratorium, odkrył coś niesamowitego. W strukturze kryształu dostrzegł ślady technologii, której pochodzenie nie było ziemskie. Jego serce zabiło mocniej na myśl o tym, co to oznaczało. Opowieść o księżycowych odkryciach Rumianka szybko rozeszła się po Pupilkowie. Każde zwierzę w lesie było pełne podziwu dla odwagi i determinacji królika. Rumianek stał się bohaterem, choć sam twierdził, że był tylko ciekawym świata marzycielem. Choć misja na Księżyc zakończyła się sukcesem, Rumianek wiedział, że jego podróż się nie skończyła. Tajemnicze znalezisko wzbudziło nowe pytania, a jego serce pełne było pragnienia odkrycia kolejnych zagadek kosmosu. Wiedział, że gdzieś tam, w niezmierzonym wszechświecie, czekają na niego kolejne przygody. Kiedy Rumianek opowiadał o swoim odkryciu przyjaciołom, Karmelek, Łucja i Maciuś spojrzeli na siebie z niedowierzaniem. Czy to możliwe, że gdzieś daleko, poza zasięgiem ich wzroku, istnieją inne formy życia? Czy będą mieli okazję poznać ich tajemnice? Tak oto zakończyła się jedna z wielu przygód królika Rumianka, ale tajemnice kosmosu i księżycowych odkryć pozostały niewyjaśnione, czekając na swoją kolej, by zostać rozwikłane. Rumianek wiedział, że jego podróż dopiero się zaczyna, a marzenia o podboju gwiazd nigdy go nie opuszczą.